Pawle, ty też w 2020 roku wspominałeś o swojej chorobie, o boleriozie. Jak teraz się czujesz?
Znaczy wiesz co, to jest sinusoida, jak to zwykle z boreliozą bywa. Tak jak rozmawiałem z innymi osobami, sprawdzamy teraz, kiedy jest pełnia, bo jak jest pełnia, to podobno te krętki dużo bardziej działają i czujemy się trochę gorzej. Rzeczywiście tak jest. Na szczęście jesteśmy już po pełni, <laughs> więc dzisiaj jest zupełnie spokojnie. To nie jest tak, że przeszkadza mi to w moim zawodzie i jestem szalenie zadowolony, że tak może być, bo mój zawód to jest wyjście na scenę, ale ja nie wychodzę sam. Jest grupa muzyków, jest grupa techniki, jest cały zespół, który na to pracuje i nie chciałbym w jakiś sposób też ich zawieść, a jednocześnie zawieść siebie, bo jednak to jest to, co lubię robić. I tak zauważyłem, że w tej walce z boreliozą wychodzenie na scenę pomaga mi najbardziej.
I oby tak było jak najdłużej, obyś na tej scenie cieszył publikę, nie wiem, ile jeszcze chcesz lat. Ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję.